Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać wylewkę podłogową w małym pomieszczeniu, jakim jest ta oto kuchnia. Pokój ma, nie wiem, plus minus, bo nie pamiętam dokładnie wymiarów, 3 na 4 metry, tam z groszami, no nieistotne. Znajomy hydraulik ogarnął już tutaj ogrzewanie podłogowe. Jest ono zrobione podłączone, zasilanie jest z kaloryfera po prostu pociągnięte i rozprowadzone. Jak widzicie, montuję właśnie, nazwijmy to, że listwy startowe czy prowadnice do późniejszego wylewania zaprawy. Co potrzebujecie do tego? Ja w moim przypadku tutaj użyłem lasera. Poziom 0 to jest podłoga z sąsiedniego pokoju. Obniżyłem się o 1,5 cm, bo 1,2 ma płytka. 12 mm ma płytka, powiedzmy 3 mm będzie na klej, więc powinno spokojnie tego starczyć. Praca z laserem jest o tyle fajna, że naprawdę bardzo mocno to przyspiesza. Nie wiem, raz ustawiacie sobie laser, obliczacie ile potrzebujecie. Ja sobie wiązkę ustawiłem na starych płytkach na 20 cm, czyli bardzo prosto licząc półtorej muszę zejść niżej, czyli 21,5. I do tej linii sobie ustawiłem profil. Dlaczego ustawiłem profil, a nie na przykład rurki czy cokolwiek innego? Po pierwsze, rurka jest droga. Ja tego nie używam na co dzień, a musiałem to po prostu czymś zastąpić. Czym to mogę zastąpić? Czymś, co jest przede wszystkim tanie i powiedzmy, że mam to. Wybór padł na profil 4-metróweczka, więc fajnie wszedł. Osadzony jest on na zaprawie betonowej. To jest w ogóle osadzane dzień wcześniej niż zrobienie właściwej wylewki. Tyle. Tak jak mówię, laser na całej długości 21,5 cm. Można to sobie oczywiście skorygować w późniejszym czasie, nie wiem, poziomicą, czy wszystko jest ok, bo zawsze tam powiedzmy tam grubość wiązki będzie robiła tam delikatną różnicę, ale na pewno praca do lasera jest szybsza niż praca z poziomicą. Tutaj już widzicie kolejny dzień. Poprosiłem chłopaków z zaprzyjaźnionej firmy, żeby mi pomogli z wylaniem tej wylewki. Jest to wylewane gotową zaprawą z worków. Dlaczego taką, a nie na przykład piach, cement, woda? Bo jest to szybsze. Szybsze i tańsze. Znaczy może niekoniecznie tańsze. Choć w sumie jeżeli przeliczyć na przykład czas względem roboty, no to pewnie i tak to wyjdzie taniej. Ale dla mnie Przede wszystkim ważne było czas. Czas i powiedzmy, że w miarę wygoda, bo tutaj trzeba by było chodzić przez garaż. Podjazd do domu jest wybrukowany, nie było za bardzo gdzie zrzucić cementu, piasku. Potem potrzebujecie miejsce do betoniarki. Choć fakt, to jest akurat mieszane już w betoniarce. Do betoniarki było ładowane 4 worki bodajże i za jednym razem wymieszane z wodą. To jest w ogóle robione na półsuchej, w miarę półsuchej zaprawie. Tam jest na worek bodajże 2,5 litra wody, jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. I w ten sposób sobie to nosiliśmy. Dwóch chłopaków ogarniało betoniarkę i powiedzmy materiał. Ja donosiłem sobie z jeszcze jednym chłopakiem, więc bezproblemowo to w sumie nawet wyszło. Co jest ważne, jedziecie od najdalszego punktu, czyli tak jak tutaj widzicie u mnie, od okna do drzwi, do wyjścia. Możecie to ściągać, tak jak w moim przypadku łatą trapezową, ale równie dobrze może to być jakaś deska, profil, cokolwiek, byle to będzie w miarę sztywne. Nie jest to jakaś wielka filozofia. Jeżeli macie dobrze osadzone prowadzenie, czy te listwy, rurki, czy cokolwiek takiego, to jest banalnie prosta i przyjemna, może niekoniecznie ciężka praca, ale jest to szybkie. Jest to szybkie, jest to w miarę ogarnięte, jeżeli chodzi o samo wykonawstwo już później. Ja sobie najpierw ściągałem z grubsza wszystko, żeby mi powiedzmy jakiś tam delikatny nadatek zostawał do późniejszego wyrównania, do ściągnięcia. Nie ściągałem po prostu od razu wszystkiego na gotowo. Wywalacie z jakiegoś wiaderka, czy nie wiem, no, taczką to przywozicie, zależy jaki macie dostęp do pomieszczenia. Ubijacie, czyli zagęszczacie sobie samą zaprawę, zgrubnie ściągacie, no i tak powtarzacie powiedzmy całą procedurę, aż zalejecie całe pomieszczenie. Co jest ważne? Ważne jest to, żeby pomiędzy powiedzmy ścianą a wylewką, nową wylewką, była pianka dylatacyjna i żeby, tak jak tutaj widzicie, była jeszcze wyciągnięta folia pod spodem, bo jakby nie było, to trzeba odizolować od wody. Wylewka, którą ja tutaj robię, no jakby nie było, to jest mokre. Jest to na pewno bardziej mokre niż wylewka, którą zrobiłaby firma miksokretem czy czymkolwiek, ale żadna firma wam nie przyjedzie do takiego małego pomieszczenia, takiego jak jest tutaj, bo oni dłużej będą się rozstawiali z maszyną niż będą mieli samej roboty. Ja zazwyczaj też nie wykonuję takich rzeczy, no ale powiedzmy, że to jest A. Znajoma, B. Miała być tutaj tylko położone płytki na samym początku, no jak pewnie się domyślacie i widzicie, już jest wszystko rozwalone, więc z tego wyszła już grubsza robota, więc stwierdziłem, że żeby nie czekać, aż jakąś tam firmę się ogarnie, to stwierdziłem, że sam wezmę się za zrobienie tej wylewki.
Bo to nie jest jakby nie było jakaś tam wielka filozofia. Starajcie się, jeżeli tak jak tutaj macie ogrzewanie podłogowe, przede wszystkim musicie sprawdzić szczelność tego i starać się w miarę. Ja wiem, że to jest wylewka i ciężko, powiedzmy, mijać te rurki z wylewki, ale naprawdę starajcie się tak chodzić, żeby w jak najmniejszym stopniu mieć możliwość, nie wiem, uszkodzenia tych rurek, nie wiem jak to nazwać. Starajcie się po prostu nie chodzić po tych rurkach. Jedyną praktycznie niedogodnością, jaka jest przy takich robotach, to jest to, że jakoś trzeba z danego pomieszczenia wyjść i powiedzmy ten ostatni metr kwadratowy to jest naprawdę czasami już taka gimnastyka, żeby i to wyrównać, i jeszcze jakoś się obrócić, i żeby to przede wszystkim jakoś wyglądało, bo samo wylanie wylewki to nie jest jeszcze powiedzmy skończony proces robienia tej wylewki. Tak prezentuje się wyleweczka już na gotowo, znaczy na gotowo, świeżo po wylaniu. Tam widzicie, że jest jeden profil, drugi profil. To będzie wyrwane w dniu jutrzejszym. Jak będę mógł na to wejść, zarzucę sobie wszystkie te pozostałości, wszystkie dziury po profilach, jakieś niedoskonałości, bo tam na przykład są jeszcze jakieś wargi i tak dalej pozostawiane. Ciężko mi, będąc tutaj, tam już sięgać i to wszystko wyczyścić. Jutro to jest na tyle jeszcze, nazwijmy to, miękkie, że mogę to wszystko ładnie sobie wydrapać. Jak wydrapię, wszystko pouzupełniam, wszystko ładnie zatrę już na gotowo i tak to będzie sobie schło. Zostawię to bodajże chyba na tydzień na chwilę obecną, a później będę się brał za te ściany, sufit, załatanie tego wszystkiego. Jeszcze a propos tej wylewki, wylanie tego zajęło od 7 do... Moment, która jest teraz godzina? Już patrzymy. Od 7 do prawie 10, no to macie 3 godziny. Byłem ja i jeszcze było raz, dwa, trzy, cztery chłopaków. I to było robione na gotowej zaprawie, gotowej wylewce. Już wam pokażę w ogóle na czym. Na Baumicie Solido 22,5. Tego poszło tutaj, żeby was nie skłamać, paleta i 3 worki. Nie pamiętam, czy na palecie jest 48 czy 45 worków. No ale bynajmniej paleta i 3 worki poszło. Średnia grubość wylewki to jest coś około 6 cm tutaj. 5,5. Tu chyba było 5,5, a tam było coś około 7 cm.
Więc tak to wyszło. Tutaj jest zostawione 1,5 cm na płytkę, żeby się po prostu później płytką zrównać z poziomem tych płytek. Jeszcze Wam pokażę proces, powiedzmy, zacierania tego, już tak na gotowo, ale to jutro. Mamy już kolejny dzień. Powiem szczerze, troszkę się zdziwiłem, że aż tak to szybko wyschło. Może to też temu, że dom jest ogrzewany i pomimo tego, że przyszedłem powiedzmy 24 godziny później, ta wylewka już była w miarę mocno utwardzona i sami widzicie, że żeby wyciągnąć te profile, no to już trzeba było troszkę tak pokombinować. Nie było to takie przyjemne, jak sobie myślałem. Aczkolwiek tak jak mówię, no użyłem profili, nie było mi jakoś tam strasznie szkoda, że one się uszkodzą. To jest na tyle w miarę tanie w stosunku do tego, jak to ułatwiło robotę. Z rurkami i tak by nie było łatwo ich wyciągnąć, bo naprawdę troszkę się przeliczyłem z szybkością wysychania tego. Bo to naprawdę już dzisiaj było takie w miarę w miarę. Widzicie, najpierw sobie wszystko wyczyszczę, poobcinam i taśmy dylatacyjne, i folię, żeby teraz sobie wziąć jeszcze łatę trapezową i wszystkie jakieś tam, nie wiem jak to nazwać, no górki, czy górki, niedoróbki, które powstały przy ściąganiu podczas wylewania wylewki. Wszystko sobie teraz zdrapałem przy ścianach, doczyściłem, żeby powiedzmy w miarę to wyglądało na równe. Co teraz robię? Teraz chciałem to zatrzeć, wstępnie zatrzeć, czyli polewam to wodą i biorę sobie pacę. Znaczy, to jest paca styropianowa. Nie wiem, jak się to tam nazywa fachowo, dla mnie to jest rajbetka. Więc biorę sobie wodę i polewam nią wylewkę i staram się w miarę to wszystko zatrzeć, czyli zgubić wszystkie brzydkie rzeczy, które wyszły podczas ściągania łatą trapezową. Tutaj pojawił się o tyle problem, że to już było na tyle wyschnięte, że robiło się to, to nie był ten efekt, który chciałem, żeby był do uzyskania. Ale o tym za chwileczkę. Macie wyciągnięte profile, no to teraz to musicie sobie uzupełnić. Ja to uzupełniam tą samą masą, którą robiłem wylewkę, więc z tym akurat nie będzie jakiegoś tam problemu, żeby coś tam się miało pogryźć, czy inne odcienie, czy cokolwiek takiego. Jest to może minimalnie rzadsze, żeby mi się tym po prostu lepiej robiło. Ważne jest to, żeby wszystko dobrze powbijać, żeby tam nie było po prostu pustki powietrznej, żeby to było uzupełnione, powiedzmy, no tak do porządku, a nie zostawione jakieś tam wolne miejsca.
Widzieliście, że teraz sobie jeszcze polałem raz wodą całą wylewkę i posypałem suchą zaprawą. Dlaczego tak? Wylewka jest już na tyle mokra, że ona bardzo fajnie się połączy z samą zaprawą, którą posypuję. Dlaczego ją posypuję? Bo ona ma grube ziarno, bo to jest zaprawa z trasem i te kamyczki po prostu pozwolą mi łatwiej i ładniej zatrzeć całą wylewkę, żeby to już wyglądało naprawdę jednolicie. Fakt, jest to o tyle trudne, może nie trudne, jak niewygodne, bo z tymi kamyczkami no nie zaciera się tego jakoś tam idealnie, ale macie większą siłę tak jakby tarcia. Więc umiecie powiedzmy tymi kamyczkami zruszać tą wierzchnią warstwę wylewki, żeby jakieś tam drobne ryski sobie pozacierać. A tym bardziej, jeżeli posypiecie sobie tam troszeczkę tą zaprawą, wszystkie jakieś tam delikatne dziurki, inne pierdółki się zgubią. Zgubią, wyrównają i nie ma z tym najmniejszego problemu. Dla kontroli jeszcze potem raz to przejechałem łatą trapezową, żeby jakieś tam, jeżeli coś gdzieś jest do zdrapania, wszystko zostało usunięte i widzicie, zacieram to już na gotowo. Tak oto się prezentuje. Tak oto się prezentuje już wylewka na gotowo przy łacie trapezowej. Widzicie, nie ma większych dziurek. Poziom jest. Luźne kamyczki, fakt, są, ale to sobie jak wylewka ładnie doschnie, to sobie wezmę po prostu odkurzacz, wyodkurzam to i tyle. Tak wygląda proces robienia wylewki. Przynajmniej w moim wykonaniu. Przynajmniej jeżeli będą zastrzeżenia, to będę mógł tylko mieć pretensje do siebie. I tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek.